Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku otworzymy kalendarz adwentowy. Będziemy odliczać ze mną czas do świąt. To jest kalendarz adwentowy z BeBio i tam są też również batony, takie proteinowe chyba. Bardzo się cieszę, bo to jest mój pierwszy taki kalendarz adwentowy, w którym będzie jednak coś tak pielęgnacyjne. Bardzo się cieszę i mam nadzieję, że Wam też będzie sprawiać frajdę otwieranie razem ze mną. A więc tak, tu jest strasznie dużo do otwierania. Zacięta walka z tym.
Wow.
Jak się rozpadł. Widzicie, ile to jest okienek? Ej, tu jest 24. Ale my szukamy jedynki i myślę, że to może być jakaś pomadka, bo raczej baton się tu nie zmieści, nie? A pomadka była na pewno w zestawie, więc przekonamy się o tym właśnie teraz. Tak, to jest pomadka Natural Lip Balm Regenerating. Ma 5 gramów, z tego co tu widać, i musimy się zobaczyć kolor. Kolor jest jak taka normalna pomadka, nie? A pachnie wanilią i miodem. Chyba miałam już kiedyś ją, ale nie jestem pewna, pewnie miałam podobny rodzaj. Wygląda o tak. Ma takie opakowanie żółte z białym. I widać, że to jest BeBio. Ogólnie ten kalendarz adwentowy możecie kupić na Allegro i w Rossmannie też jest dostępny stacjonarnie. Ja jestem nawet bardzo zadowolona z tego, co tu dostałam. Tylko zrobię test, czy mnie to nie będzie swędzieć na ustach, bo ja mam takie coś, że większość pomadek mnie swędzi na ustach. Więc muszę sprawdzić. Nakłada się bardzo nawet przyjemnie, tak ochładza usta i nie czuję niczego takiego, żeby nie swędziało, ale zobaczę po minucie i może w następnym odcinku Wam dam znać, albo raczej już w tym, bo jeszcze zapach mnie trochę drażni, bo czuję go i jak czasami język dotyka ust albo końcówki wargi, no to jest jednak takie drażniące. Lecz nie swędzi, więc jest git, nie?
Oczywiście dla tych, którzy nie lubią mocnych zapachów, nie polecam, ale dla mnie to jest taka siódemeczka, ale tylko dlatego, bo ten zapach jest taki sobie, nie? Ale tak to mi się bardzo podoba. Kalendarz adwentowy też jest udany. Jeśli ktoś ma to taki kalendarz adwentowy, to niech da znać. I wpadajcie też na kanał mojego brata, Czupika Pika. I też na moje inne odcinki z Toki Boki i z poprzedniego roku z kalendarza adwentowego. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pa!